Witam moje drogie panny, witam, zapraszam na czytanie tygodniowe na okres od 7 do 13 listopada 2022 roku. Moje drogie panny, tydzień zapowiada się ciekawie i dynamicznie, jeżeli chodzi o niebo, o nieboskłon i na wszystkich poprzednich czytaniach dla znaków Was poprzedzających tą sytuację na nieboskłonie nazwałam tak zwaną małą astrodramą, bo to taka mała astrodrama. Moi drodzy, wiele informacji zawarłam również w czytaniu miesięcznym na miesiąc listopad 2022. Tam bardzo dużo wyjaśniałam na temat Marsa i jego wpływu i może się Wam tam również dużo wyjaśnić. Tutaj akurat to czytanie tygodniowe jest pewnego rodzaju tylko cząstką, jakąś tam składową, która na pewno wynika również z tego czytania miesięcznego. Moi drodzy, więc zachęcam tam. No tutaj to czytanie tygodniowe, słuchajcie, rządzi się swoimi prawami, to są krótkie czytania. Ja tutaj tylko pewne informacje zaznaczam, tak, w formie dosłownie takich, można by powiedzieć, punkcików. Moi drodzy, no i właśnie, co się będzie działo w trakcie tej astrodramy? Słuchajcie, we wtorek, 8 listopad, pełnia księżyca, słuchajcie, w znaku byka, a słoneczko w tym czasie znajduje się w znaku skorpiona. Słuchajcie, obydwa znaki mówią o pewnego rodzaju podstawach, o pewnego rodzaju głębi, tylko że byk, podstawa i głębia, jakaś materialna, zaczepienie fizyczne i tak dalej, i tak dalej, a skorpion emocjonalna, nawet haki emocjonalne bym to nazwała. Moi drodzy, i zaćmienie tego księżyca, różne tutaj, słuchajcie, historie, tak jak ja to powiedziałam, mała astrodrama, przede wszystkim te aspekty również cofającego się Marsa, który właśnie jest w retro w znaku bliźniąt i towarzyszyć będzie, słuchajcie, całemu temu tygodniowi, jak i również całemu miesiącowi listopadowi. I będzie miał bardzo istotny wpływ na to wszystko, na różne decyzje i na to, że przede wszystkim będziemy sobie poszukiwali nowych przestrzeni życiowych, nowych możliwości. I moi drodzy, to właśnie ta pełnia będzie miała tutaj taki na nas wpływ, że będziemy uwalniali stres, uwalniali emocje, uwalniali energię, będziemy stawali twarzą w twarz sami ze sobą, z prawdą o sobie, również z jakąś ogólną, uniwersalną prawdą. Moi drodzy, tutaj z pewnego rodzaju nawet jakimiś prawdami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie lub z prawdą, która przekazuje moje pokolenie i pokolenie starsze, czyli coś na zasadzie, czy nawet młodsze, konfliktu pokoleń i różnicy zdań. Moi drodzy, szukanie rozwiązania, tak? Jakichś rozwiązań tych problemów, uwalnianie się od tych stresów, oczywiście szukanie również swojego powołania, swojej drogi przeznaczenia. No i co, moi drodzy, to właśnie też może powodować do nas do takich historii jak przeprowadzki, rozstania, Rozpoczynanie relacji, kończenie. No właśnie, jedne drzwi się będą zamykały, drugie drzwi się będą otwierały, moi drodzy, a ci, którzy już zamknęli jakieś drzwi przed tą pełnią, będą nowe otwierać. Moje drogie panny, właśnie to taki ciekawy tydzień. Mars tutaj naprawdę jest, słuchajcie, taki no dobrze, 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 dobrze rozgrywający tutaj, słuchajcie, w tym tygodniu, więc zwróćcie na to uwagę. Naprawdę zapraszam tam do tego czytania miesięcznego. Więcej tam się Wam wszystko wyjaśni i otworzy. A muszę przesunąć myszkę, bo tak nieładnie, jak ona tak tutaj, wiecie, na ekranie mi się pokazuje. Moje drogie panny, przypominam, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować. Może sobie rezonować w części, całości lub zupełnie nie rezonować. Moi drodzy, takie czytanie nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę pamiętać, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Moi drodzy, jeżeli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku, WhatsApp, Messenger. Moi drodzy, i również tutaj na dole ekranu wyświetla się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. To informacja dla osób, które są za granicą i chciałyby się ze mną skontaktować. Moi drodzy, już teraz patrzymy. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną panien, tak? Już będę tutaj dla Was karty losowała. Pamiętajcie, że przesunięcie w manifestacji energii, bo to są możliwości, potencjały, energia, no może na przykład mieć tydzień, 2 tygodnie, no, czyli mogą się też te wszystkie sprawy, które tutaj usłyszycie, troszkę przesunąć gdzieś tam na jakiś inny okres, inny czas. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na okres 7-13 listopad 2022, 7-13 listopad 2022, rezonujące ze mną panny. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. Moje drogie panny, co tu się będzie więcej działo? Pod spodem talii macie kartę szóstki kielichów. Słuchajcie, ta sama karta pod spodem talii wyszła dla osób spod znaku raka. Rysiu, jak się tutaj, słuchajcie, tak w kąt wcisnął, jaki się tutaj zrobił grzeszny, bo przecież dla lwów, na czytaniu dla lwów to mi się tu rozwalało. Ta sama karta wyszła, moi drodzy. Jakieś sprawy związane z przeszłością będą wracały, również sprawy być może jakieś, nie wiem, poprzednie wcielenia, inne różne tego typu historie. Moi drodzy, tutaj też widzę sprawy związane z domem rodzinnym i dzieciństwo, ale może też się odzywać do Was ktoś z przeszłości, jakaś osoba, słuchajcie, z przeszłości. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na okres 7-13 listopada 2022.
Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia. Zobaczcie, sama mi się tutaj taka karta wyrzuciła, tak, bo się gdzieś tutaj odsłoniła. No dobrze, się odsłoniła, to niech sobie będzie odsłoniona. Poznaliście tę tajemnicę troszkę wcześniej, ale dobra, przykryjemy tak, bo później będziemy odkrywać wszystkie szanse i zagrożenia owego tygodnia. Pod spodem talii co macie? A właśnie kartę Konstans, moi drodzy, kartę opatrzności, czyli co? To też Pluton, moi drodzy, czyli Skorpion. No zobaczcie, czyli wszystko gdzieś tam do przeszłości, gdzieś tam jakieś oko opatrzności, coś tam wracają tematy, jakieś rozliczenia rodzinne. Jeżeli ktoś w stosunku do Was był nie fair, to to wszystko gdzieś tu wyjdzie na jaw, moi drodzy. Proszę, karta sądu ostatecznego. To była karta, która również wyszła dla osób spod znaku lwa, więc być może macie coś wspólnego z lwami. Zapraszam, żeby tam odsłuchać sobie. Również właśnie jako ogólna aura. Może nawet wspólne jakieś sprawy i tematy prowadzicie. A tu raki, więc proszę, zwróćcie na to wszystko uwagę. Może macie ascendent w lwie, może coś z rakiem wspólnego, może jakaś ważna inna planeta, słuchajcie, właśnie rak, lew. Dobrze, zwróćcie na to uwagę. Niekoniecznie muszą być to osoby jakieś takie fizyczne. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, karta sądu ostatecznego oraz karta dziecka. No właśnie, kochani, wszystko, co Was ogranicza. Punkt zwrotny, czas poznać wszystko, co Was ogranicza. Mogą to być nawet problemy, informacje, decyzje, przeżyte jakieś wydarzenia w dzieciństwie, moi drodzy. Bo tutaj sprawy powracają, tak? Wracają na światło dzienne. Może temu towarzyszyć troszeczkę, słuchajcie, łez właśnie. Może tutaj temu towarzyszyć troszkę uwalniania stresu, czegoś takiego. Moi drodzy, w karcie dziecka mamy wszystkie historie, wszystkie sytuacje, które nas blokują, które są dla nas szkodliwe i które nie pozwalają nam się rozwijać, nie pozwalają nam iść do przodu. Mogą to być wydarzenia i przeżycia związane z dzieciństwem, może to być, że ciągle coś do nas powraca i nie możemy iść do przodu, ciągle coś rozpamiętujemy albo ciągle w podobny sposób się zachowujemy. W ekstremalnych przypadkach u niektórych panien może to, moi drodzy, oznaczać taką sytuację, że ciągle się zachowuję tak, jak na przykład uczono mnie w domu lub kazano mi w domu się zachowywać, lub jak obserwowałam w domu rodzinnym, bądź, moi drodzy, nawet jeszcze w bardziej takich skrajniejszych i głębszych przypadkach, jak w poprzednim wcieleniu. Tak? Czyli tkwię w jakiejś toksykologii, tkwię w czymś takim, bo mam jakieś dziwne haki w mojej podświadomości, które po prostu pchają mnie do takich, a nie innych sytuacji, moi drodzy, i właśnie stąd jest karta oka opatrzności. Pluton to wyjdzie, to się ujawni, to u wielu z Was może to tutaj na przykład, bo też mamy taką tutaj historię, że to może, moi drodzy, nawet poprzez jakieś sny, tak zwane przebitkowe, czyli wtedy, kiedy śnią nam się pewne jakieś dziwne rzeczy, jesteśmy gdzieś jakby, nie wiem, w innym miejscu, w innym kraju, niby jesteśmy, czasami jesteśmy mężczyzną zamiast kobietą, jakieś inne historie, to są tak zwane sny przebitkowe, gdzie mamy czasami jakieś przebicia informacji, energii, pamięci poprzednich wcieleń. I tu właśnie poprzednie wcielenia mocno się, słuchajcie, zaznaczają. Może tutaj też nawet jakieś kwestie sesji regresywnych mogą Wam w czymś tutaj pomóc. Moi drodzy, sąd ostateczny? No właśnie. Zdecydujecie się, zobaczycie, co Wam tutaj nie pozwala się rozwijać, bo czas zmartwychwstać. Punkt zwrotny, moi drodzy. I będziecie mieli do wyboru, podobnie jak Wasi poprzednicy lwy, do wyboru albo zostajecie w jakiejś gnuśności, albo zostajecie w jakimś środowisku, które jest dla Was niezdrowe, szkodliwe, a być może zostajecie również w takich przekonaniach z tym związanych, zostajecie w tym, nie wychodzicie do przodu, no czy cóż, czyli nie ma zmartwychwstania, nadal za przeproszeniem w ciemnym grobie człowiek gnije, tak? Grobie przekonań, grobie właśnie jakichś takich starych energii, myśli i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, nie zmartwychwstał, nie zakończył swoich tematów, nie zakończył swoich lekcji, nie odciął się i również od przyzwyczajeń poprzednio wcieleniowych, przyzwyczajeń rodzinnych, strachów, lęków i innych rzeczy. Albo po prostu z tego wychodzicie do przodu. Albo, albo, moi drodzy, punkt zwrotny. I śmiem twierdzić, że po tym tygodniu, po wydarzeniach tego tygodnia, wasze życie nie będzie już wyglądało tak jak dotychczas. Macie możliwość zmiany swojego życia o 180 stopni, moi drodzy, i to jest bardzo ważne. Uwolnienie się od obciążeń rodzinnych, uwolnienie się, słuchajcie, od jakichś innych obciążeń, rozliczenie się również z przeszłością i z przyszłością, rozliczenie się z tym, co mi coś dało, co mi to dało, co ewentualnie, no trzeba się tutaj też może z dzieciństwem bardzo mocno rozliczyć, moi drodzy, bo to właśnie powrót, uwolnienie emocji i stresu, więc być może sobie wypłaczecie jakieś sprawy z dzieciństwa, może gdzieś tam, to może być też, słuchajcie, związane z dziećmi, ze stratą dzieci. Może jakieś nieodżałowane żałoby, niewyżałowane, nieprzerobione żałoby. Tak mi się to tutaj, moi drodzy, też pokazało. Więc albo żałoby właśnie za jakąś relacją, czymś takim, taki stres, żałoba, słuchajcie, że coś tam się nie rozwinęło, coś się nie dało rady, bo jakieś właśnie okoliczności zewnętrzne tutaj powodowały, że coś nie pozwoliło Wam się tutaj dalej rozwijać, nie pozwoliło się Waszej relacji rozwijać. Okoliczności zewnętrzne, które też na przykład nie pozwoliły rozwijać się Wam, Waszym talentom, Waszym umiejętnościom, Waszym możliwościom. To jest też rozliczenie się, moi drodzy, z pewnych talentów i pewnych spraw, które nie poszły do przodu. No stąd też w tym tygodniu właśnie szukanie powołania. No bo może Waszym powołaniem jest albo idziemy za powołaniem, odsłuchamy tego powołania, usłyszymy je w końcu, pójdziemy za tym, będziemy robić to, co chcemy, albo będziemy tu, gdzie chcemy, albo z tymi osobami, które chcemy. Powołanie i przeznaczenie. Bardzo mocny, słuchajcie, tydzień, intensywny dla panien, mocne, mocne, przełomowe historie. Moi drodzy, jakie macie tutaj szanse w tym tygodniu? Karta dziesiątki kielichów oraz karta wierności. No właśnie, kochani, puszczenie emocji. Bardzo dużo. Szansą jest tutaj puszczenie emocji, wypowiedzenie wszystkich słów, które Was tkwiły, które powodowały, że nawet byliście zablokowani, wypłakanie, wykrzyczenie, za przeproszeniem wysmarkanie i wykaszlanie tego, tak?
Moi drodzy, bo jak się człowiek rozpłacze, to później musi wyczyścić nos, to jest <laughs> normalne. Więc moi drodzy, wykrzyczenie na wszelkie możliwe sposoby. Nawet te emocje mogą się w troszkę jeszcze inny sposób. To uwalnianie stresu, słuchajcie, uwalnianie tego napięcia, które trzymaliście w sobie, bo to jest karta wierności. Więc byliście wierni. Wierni bardzo mocno jakimś silnym emocjom, które nie do końca były zdrowe, to są negatywne emocje. Moi drodzy, dla niektórych z Was nawet może to się kończyć tutaj, słuchajcie, takimi sensacjami żołądkowymi. Dosłownie tak bym to powiedziała. Sensacje żołądkowe, słuchajcie. Sensacje żołądkowe. Uwolnienie się od tego wszystkiego na wszelkie możliwe sposoby. Górą albo dołem, nieważne jak, ale macie się od tego uwalniać i będziecie się od tego uwalniać. Moi drodzy, puszczają Wam emocje, puszczają Wam różne hamulce również, gdzie żeście się to mocno tego trzymali. Niewypowiedziane żale będą wypowiedziane, niewypowiedziane słowa będą wypowiedziane, niewypłakane łzy będą wypłakane w tym tygodniu i tu macie szansę tego. Karta wierności. Przede wszystkim istotne jest to, że zrozumiecie, że musicie być wierne same sobie w tym tygodniu, moi drodzy, a zobaczycie, komu czemu jesteście wierni, jakim innym przekonaniom jesteście wierni i gdzie one was zatrzymują. One was po prostu trzymają w miejscu, które nie pozwala wam się rozwijać, moi drodzy. Trzymają was w waszych emocjach gdzieś tam i tak dalej, i tak dalej. Jesteście wierni czemuś, komuś, trzymacie się czegoś, moi drodzy, a w tym samym czasie życie przepływa przez palce, przecieka przez palce, tak? Bo może jesteście wierni jakimś przekonaniom w domu rodzinnym, tak podobnie jak i u lwów, bo u nas w domu rozwodów nie było. Albo u nas w domu na przykład wszyscy są lekarzami, a ty chcesz być na przykład krawcem, a u nas tego nie było. Ale wy powiecie, to trudno, bo tu mamy rodzinę, moi drodzy, i emocje związane z rodziną, i czasami jakieś poczucie winy w stosunku do rodziny, albo poczucie winy, które rodzina w nas próbuje wzbudzić, i wierność samemu sobie. No właśnie, moi drodzy, bardzo mocny, intensywny tydzień, gdzie będziecie się rozprawiali z tymi wszystkimi sprawami i nastąpi wielkie uwolnienie emocji, uwolnienie stresu. Proszę się liczyć z takimi sprawami jak na przykład jakieś, nie wiem, wykrzyczenie, wypłakanie, tak jak powiedziałam. Nawet może was mdlić, może was nawet po prostu zbierać z tych emocji, słuchajcie, kochani, na wymioty, tak? Słuchajcie, aż dosłownie powietrza mi zabrakło. No, mocne, mocne sprawy. Hej, kochani moi, szóstka buław oraz karta tęsknoty to są zagrożenia, jakie są w tym tygodniu. Moi drodzy, no właśnie, że będziecie tęsknić za przeszłością, że przeszłość was będzie trzymała. Szóstka buław to są takie wiadomości, które właśnie o tym mówią, tak? Wiadomości, ale one nie są dobre. One mówią, zobaczcie, tu jest szóstka i tu jest szóstka, ale w innej odsłonie. Ta szóstka w innej odsłonie też chyba tam chyba dla byków wychodziła. Też dwie takie szóstki się, słuchajcie, pokazują. Już nie pamiętam w tej chwili dla którego znaku. Też dwie szóstki, tylko jedna w jednej energii, druga w drugiej energii. Czy dla raków chyba te szóstki. Słuchajcie, no nieważne. Ważne jest to, <laughs> już teraz nieważne dla kogo, możecie tam szybko przejrzeć czasami na zwiastunie, jak się rozkładają karty. Moi drodzy, To są takie wiadomości i to są złe wiadomości. One mówią, że możecie się blokować na sukces, możecie nie pozwalać sobie na osiągnięcie sukcesu, ponieważ będziecie ciągle skoncentrowani na przeszłości. Możecie tęsknić za czymś, za kimś, nawet bliżej nieokreślonym. To są jakieś różne też dziwne historie karmiczne. Tęsknię za czymś, tęsknię nie wiem za czym, tęsknię za tym, tęsknię za tamtym. Słuchajcie, jakieś dziwne też nieokreślone tęsknoty. Albo tęsknoty za czymś, co nie jest właściwe, za czymś, co jest toksyczne, za czymś, co jest, słuchajcie, jakieś takie nie bardzo, albo co już po prostu nie wróci, bo dzieciństwo nie wróci. No więc jeżeli ktoś tęskni za dzieciństwem, moje drogie panny, i tkwi w tym, i tak chciałby, żeby ciągle było dzieciństwo i tak dalej, ono się nie wróci. Przynajmniej w tym wcieleniu się nie wróci. Więc nie ma szans, żebyście się z powrotem stali małymi dziećmi. Pomijam już tutaj tą jedną tragiczną chorobę, słuchajcie, która powoduje, że dzieci nie jemy, ale to tylko nasze zachowania, nasze emocje, a przecież ciało nie, prawda? I powoduje to, że wyłączamy się ze świata, a nie uczestniczymy w tym świecie. Więc moi drodzy, właśnie wyłączanie się ze świata. Złym pomysłem jest wyłączanie się ze świata, nie zmierzenie się z pewnymi sprawami, tylko uciekanie, i oczywiście patrzenie w przeszłość i trzymanie się czegoś. Tęsknota za czymś, moi drodzy, co już nie ma szansy wrócić, tęsknota za pewnymi sprawami, albo w ogóle właśnie, słuchajcie, kurczowe trzymanie się jakichś dziwnych historii, złych spraw, złych wiadomości, w ogóle negatywnych emocji, nie wiadomo po prostu czego z przeszłości, tak? I bycie po prostu opozycyjnym do otaczającego świata. Oczywiście bardzo tutaj istotny jest stan emocjonalny, który powoduje, że się tam gdzieś tam lokujecie w przeszłości, zamiast być tu i teraz. Bo, moi drodzy, emocje są nieuporządkowane, rozum nie może dojść tutaj do ładu i składu z emocjami, więc to jest bardzo ważne, że troszeczkę brak rozumu w tych emocjach, tak? Nie nazwanie pewnych rzeczy po imieniu, no brak rozumu, no nie nazywam pewnych rzeczy po imieniu. To może być tutaj takim dla Was zagrożeniem w tym tygodniu. No i oczywiście chęć nie wiadomo gdzie pozostanie, nie wiadomo w jakiej przeszłości, nie wiadomo na co, nie wiadomo po co, gdzie to jest bardziej toksyczne, bo tu też mamy kartę wierności, chcemy się jeszcze czegoś trzymać, bo to nam daje dziwne poczucie bezpieczeństwa. Moi drodzy, pewne toksyczne rzeczy dają Wam poczucie bezpieczeństwa. I to jest tutaj zagrożeniem w tym tygodniu. Zwróćcie na to uwagę, co jest toksycznego i co daje Wam poczucie bezpieczeństwa. I to jest temat, którego po prostu powinniście się pozbyć. To jest rzecz, gdzie powinniście po prostu dokonać tak zwanego zmartwychwstania. Moi drodzy, życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam do czytań miesięcznych, są na kanale, tak jak mówię, linkuję na dole, a Was na kolejne tygodniowe. I jeszcze raz, jeszcze raz, moje kochane panny, ściskam i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.